No już pomału wracam do domu. Idę sobie taką dróżką wzdłuż pola, a na polu coś leży. Chciałem sprawdzić, co to jest. O, już myślałem, że się dzisiaj nic nie uda. Trochę kilometrów zrobiłem, ale leży. Leży, leży. Oj. Super piękny widok. Piękny widok. 8 marca. Piękny widok, kurka. Dwunastak. Dwunastaczek piękny. Super.